Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Artykuł o tym, jak zwrócić sprzedawcy samochód niskiej jakości, specyfika formalności, ważne subtelności. Na końcu artykułu film o zwrocie samochodu do salonu samochodowego. Artykuł o tym, jak zwrócić sprzedawcy samochód niskiej jakości, specyfika formalności, ważne subtelności. Na końcu artykułu film o zwrocie samochodu do salonu samochodowego. Zakup używanego samochodu jest dość ryzykowny. Z reguły kierowcy decydują się na zakup używanego samochodu ze względu na jego stosunkowo niski koszt. Jednak pomimo atrakcyjności transakcji od strony ekonomicznej, istnieje duże prawdopodobieństwo napotkania nieuczciwości sprzedawcy. Często zdarzają się sytuacje, w których kierowca, który kupił samochód od reki, nagle odkrywa ukryte awarie. Dobrze, jeśli usterka jest nieistotna i łatwa do usunięcia. W przeciwnym razie, gdy wykryta zostanie poważna awaria techniczna, pojawia się kwestia zwrotu używanego samochodu byłemu właścicielowi. W jakich przypadkach możliwy jest zwrot samochodu i jak łatwo jest anulować sprzedaż? W naszym artykule odpowiemy na wszystkie pytania, a także powiemy, jak zwrócić nowy samochód do salonu po wykryciu w nim usterki. Cechy umowy kupna-sprzedaży. Ważne jest, aby pamiętać, że nie ma prawa, zgodnie z którym można zwrócić samochód kupiony od osoby prywatnej. Istnieje jednak niewielka szansa na zwrot pieniędzy za pośrednictwem sadu. Aby to zrobić, należy spełnić następujące warunki. Przy zawarciu transakcji konieczne jest prawidłowe sporządzenie umowy, artykuł czterysta siedemdziesiąt pięć Kodeksu Cywilnego Federacji Rosyjskiej mówi, że każdy obywatel może odmówić spełnienia warunków określonych w umowie sprzedaży. Oznacza to, że istnieje możliwość zwrotu samochodu za pośrednictwem sadu. Zwrot samochodu można również przeprowadzić, jeśli napotkasz sprzedawcę działającego w dobrej wierze. Czasami możliwe jest po prostu negocjowanie zwrotu samochodu, chociaż jest to raczej rzadkie. Prawidłowo sporządzony dokument prawny to szansa na obronę w sadzie w przypadku zakupu wadliwego samochodu, a także szansa na odzyskanie pieniędzy. Warto zauważyć, że jeśli podpisana umowa zawiera klauzulę stwierdzającą, że nie masz żadnych roszczeń do samochodu, udowodnienie swojej sprawy staje się prawie niemożliwe. Dlatego nie powinieneś podpisywać dokumentu, dopóki nie upewnisz się, że pojazd jest w dobrym stanie technicznym. Jak dochodzić swoich praw w sadzie? Aby udowodnić swoje racje, musisz przedstawić dowody na to, że sprzedawca wprowadził cię w błąd i zataił prawdziwy stan towaru.
Jeśli szczęście będzie po twojej stronie i uda ci się przekonać sędziego, że sprzedawca celowo zataił przed tobą wadę, możesz oczekiwać następującego odszkodowania, pełny zwrot pieniędzy. Należy pamiętać, że samochód obrze i gwarancja dealera nie może zostać zwrócony do dealera w przypadku sprzedaży osobie trzeciej. Przestrzegając kilku prostych zasad, zminimalizujesz ryzyko zakupu samochodu niskiej jakości, uchronisz się przed problemami związanymi ze zwrotem samochodu. Poproś poprzedniego właściciela o dostarczenie Ci dokumentów dotyczących wykonanych napraw samochodu, jak zwrócić samochód niskiej jakości do dealera? Nie tylko używany samochód może okazać się złej jakości. Zdarzają się sytuacje, w których kupując nowy samochód, jego właściciel odkrywa awarię pojazdu lub spotyka się z odmowa jego naprawy i serwisowania. Wymieńmy sytuacje, w których kupujący ma prawo zwrócić samochód do centrum dealerskiego w przypadku wykrycia jakichkolwiek, nawet drobnych wad w ciągu piętnastu dni od daty otrzymania pojazdu, identyfikacja wady istotnej, pisząc wniosek o zwrot zakupionego samochodu. Konieczne jest dostarczenie pakietu dokumentów. Zakup samochodu od osoby prywatnej zawsze wiąże się z ryzykiem, dlatego tak ważna jest znajomość swoich praw i umiejętność obrony własnych interesów. Zwrot samochodu to długa i żmudna procedura. Aby jej uniknąć, należy zachować ostrożność i rozwagę przy zakupie używanego samochodu. Wideo o zwrocie samochodu do salonu samochodowego.